Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością. I tak dzisiaj pogadamy sobie trochę o książkach, ale bez konkretnych przykładów, ale odpowiemy sobie na pytanie, co w danej książce się liczy. Oczywiście treść, ale nie tylko. Jako prawdziwy bibliofil, nawet można powiedzieć patologiczny, jak to mówią niektórzy moi znajomi, uważam, że książka musi też wyglądać. Niekoniecznie musi to być piękna, twarda oprawa, chociaż to bardzo pomaga. Niemniej jednak ilustracje są bardzo istotnym elementem. Trzeba odpowiednio dobrać ilustrację na okładkę, która prezentuje całą treść książki. Będzie tak jakby jej wizytówką, co nie jest proste. A ilustracje w treści, w tekście mają odpowiadać danym wydarzeniom w tekście przedstawionym, koło którego są umieszczone. Dlatego jako miłośnik książek i czytelnik źle odbieram to, kiedy ilustracje prezentujące jakieś wydarzenie z książki znajdują się 20-30 stron wcześniej albo dalej po tym wydarzeniu, które zostało gdzieś tam opisane. Świadczy to o niesamowitym niechlujstwie i braku wyczucia ze strony edytorów i wydawców. Dlatego dobra książka nie może mieć takich błędów. Z wiekiem doceniam, poza dobrym tekstem oczywiście i treścią, i sposobem przedstawienia tej treści, czy umiejętnością pisania, autora doceniam coraz bardziej szatę graficzną, gdyż nie jest prawdą i nigdy to nie jest prawdą, że czytamy książki i nabywamy je tylko dla tekstu i dla informacji tekstowej, jaka jest tam przekazana. Jest także informacja wizualna i informacja estetyczna, która ma bardzo duże znaczenie, a z książką, jak każdy bibliofil wie, nawiązuje się pewna więź. Jest to więź, bym powiedział, z rodzaju czegoś bardzo głębokiego, pewna duchowość. Dlatego o książki się dba, jak się książce coś stanie, typu spadnie, czy pupil podrapie, czy ugryzie różek, jak czasami się to zdarza w przypadku kotków. Kotkom oczywiście wybaczamy, ale cierpimy, kiedy się coś takiego stanie, ponieważ z książką mamy poszczególną więź. Pamiętam parokrotnie, jak znajomemu pożyczyłem jakąś książkę, zaufanemu, nic się oczywiście książce nie stało, a znajomemu tak się ona spodobało, że nabył swój egzemplarz i pytał się mnie, dobra, to chcesz nową, czy tą, co mi pożyczyłeś, tą starą? A ja mówię, proszę, oddaj mi tą starą, gdyż z tym egzemplarzem jestem zżyty. To jest właśnie przejaw tego tej więzi, o której mówię. Dlatego książka musi być w bardzo dobrym stanie, także wyglądać i mieć dobrą treść. I nie wolno dać sobie wmówić, że szata graficzna się nie liczy, czy sposób, w jaki książka jest wydana, się nie liczy. Bardzo się liczy, tym bardziej nie lubię, jak wiele wydawnictw, czy to za granicą, czy u nas, wydaje grube, wspaniałe publikacje, jak na przykład zbiory źródeł mam z epoki hellenistycznej, czy muzułmańskiej Hiszpanii po angielsku tłumaczenia. Nie mogłem znaleźć pracy w twardej oprawie i mam grube, fajne cegły, ale w miękkiej. No oczywiście strach to jest czytać, czasami sobie czytam, ale trzeba bardzo uważać, żeby nie pękło to w pół albo nie połamało się w paru miejscach. Jest to kolejny słaby punkt, przykład właśnie obniżania kosztów produkcji, by zarobić, oraz zwyczajnego niechlujstwa. Dlatego nie wszystko powinno być motywowane chęcią zysku albo skrócenia sobie czasu pracy i wysiłku, jaki trzeba włożyć, by coś zrobić. Wielkie rzeczy wymagają wysiłku i czasu, ale potem wielkie rzeczy procentują. Jak jest książka dobrze wydana, czytelnik nawiąże z nią więź i zawsze do takiego wydawcy, który dobrze wydaje, wróci. Robienie roboty fachowo, robienie roboty z sercem jest ciężkie, żmudne, ale się opłaca. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.